Dobry wieczór, mężczyzna Adam jest w kontakcie. Dzisiaj gramy w grę polską, link do której możecie znaleźć w najwyższym komentarzu pod tym filmem, plus sto procent do każdego depozytu. Bounce sześć tysięcy dziewięćset jedenaście, stawką pięć, random, z nazywa się Bomb Squad. Już dziesięć złotych zabierzamy, dawajcie na easy. Trochę win, jeszcze drugi już, siedem i dwa jeszcze wygrając, jeszcze siedem i dwa. Dawajcie na hard, może też win będzie, no. Nie, dawajcie jeszcze raz na hard. No nie, nie będzie. No dawajcie zielony. No kiepsko. Dawajcie tak. Okej, dalej. O, czy czerwony, nawet żółty. Kiepska. Jeszcze raz. Tak, win, dalej. Dawajcie spróbujemy zielony. Jeszcze piętnaście, jeszcze raz chcę. Tak, dawajcie teraz żółty. Nie, nie wygrając. Kontynuujemy random. Tak, iks dwa. Już trochę grając. Patrzcie. Nie, okej, jeszcze raz. Czerwony. Jeszcze raz czerwony. Nie, luz mężczyzny. Dawajcie dalej. Zielony spróbujemy. Nie, dawajcie jeszcze ten. Zaprawdę. Daj, dalej. O, chcę zielony. Dalej ten. Nie, mężczyzna luzujemy pokój. Pamiętajcie, że link na tę grę możecie znaleźć w najwyższym komentarzu pod tym filmem, plus sto procent do każdego depozytu. Tak, dwa pięćdziesiąt dwa. No, jeszcze luz. Dlaczego? Kontynuujemy. iks dwa. Dzięki bardzo. Jeszcze raz. No. Win. Piękne. Jeszcze win. Dzięki bardzo. Jeszcze trochę pogramy, zrobimy mężczyznę maksymalną stawkę. Już bałem sześć tysięcy dziewięćset piętnaście. Tak. Dalej. Ten spróbujemy. Zielony. Luz będzie, tak. Dawajcie na hard jeszcze raz. Rebet. No też nie. Dobrze, ostatni, ostatnia gra mężczyzny. Random. Jeszcze random. Win i robimy, dawajcie maksymalną stawkę trzysta złotych. Tak, zielony. No nie. Luz, zaprawdę, dawajcie jeszcze raz. Tak, sześćset złotych wygrając, dalej.
Tak, jeszcze sześćset, bardzo dobrze. Bounce siedem tysięcy dwieście jedenaście złotych. Mężczyzna oznacza, że dzisiaj wygrałem duże pieniądze. Zróbcie za ten like. Pamiętajcie, że link, że link na tę grę możecie znaleźć w najwyższym komentarzu pod tym filmem, plus sto procent do każdego depozytu. To był Adam. Wszystkiego najlepszego, mężczyzny, i do widzenia.